A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem. Cześć, witajcie na kanale motoinfo.pl. Dzisiaj nagram Wam taki krótki filmik, w którym będziecie mogli usłyszeć, jak stuka uszkodzony sworzeń wahacza. Ten sworzeń jest praktycznie całkowicie już uszkodzony. Dobrze, że on nie wypadł z tej kulki. Miałem o tyle farta, że nie wypadł z kulki, a ten sworzeń jest już lekko uszkodzony, nadający się już do wymiany. Teraz sobie będziecie mogli porównać obydwa dźwięki. Ten jest uszkodzony, totalny złom, a ten jest lekko uszkodzony. Więc zobaczcie, muszę sobie stanąć, inaczej tego nie przytrzymam. I teraz ruszam sworzniem całkowicie uszkodzonym. Puka na wszystkie strony. Przód, tył, lewo, prawo. I teraz ten sworzeń, który jest lekko uszkodzony i który kwalifikuje się do wymiany. Przód, tył, lewo, prawo. Także mogliście porównać sobie teraz dźwięki: uszkodzony, złom, lekko uszkodzony. Są to wahacze z grupy VAG, występują one w Audi 80 i w innych starszych gruzach. No ale takiego rodzaju sworznie występują w większości samochodów wagowskich, więc ten filmik przybliży Wam chociaż dźwięk takiego uszkodzonego sworznia i będziecie mogli sobie sami to zdiagnozować, jak będzie Wam gdzieś to pukało na drodze, na dołkach. Ale powiem Wam ze swojego doświadczenia, że ten sworzeń, bo ten jest kolosalnie uszkodzony, już wyrobiony jest, przejechał swoje, wyrobiony jest. Ten sworzeń było najbardziej słychać, gdy najeżdżałem przy skręconych kołach w prawo, bo to od kierowcy jest wahacz. Ten sworzeń bił przy skręconych kołach w prawo, gdy najeżdżałem na krawężnik lewym kołem kierowcy. No to ten sworzeń było już słychać, takie było puknięcie właśnie, o, coś takiego. O, coś takiego było. I właśnie jak usłyszałem takie puknięcie, no to może w przeciągu miesiąca już wymieniłem te wahacze. A, i jeszcze ciekawostka. Byłem specjalnie na szarpakach właśnie z tym puknięciem, bo nie wiedziałem, o co chodzi, nie? No i pojechałem sobie na szarpaki, na stację diagnostyczną i tak wyszło tylko tak, że któraś z tych tulei była do wymiany, chyba ta, bo już miała luz.
A o dziwo sworzeń nie wyszedł i koło było na szarpakach, o w ten sposób było szarpane, nie wyszło. I przód tył było koło szarpane i też nie wyszło. I też było na tych do wibracyjnych szarpakach. I też taka ciekawostka, nie? Że kurczę, myślałem, że pojadę na stację, na szarpaki i wykażę, nie? Który sworzeń jest uszkodzony. No a tu kicha nie wykazało. Także jak może wy macie jakieś pomysły, jak zdiagnozować taki sworzeń, nie? Żeby nie wyciągać całego wahacza. <laughs> No bo ja wiedziałem, że coś jest nie tak w zawieszeniu, bo mi tak pukało, nie? No to w końcu mówię, przejrzę to zawieszenie. Zobaczyłem tak, końcówki drążków, ok. Końcówki stabilizatora, ok. No to zostały jedynie sworznie na wahaczach. Wytargałem dwa wahacze, no i zobaczyłem ten uszkodzony, ten jest lekko uszkodzony. Może bez kitu, jak będziecie mieli wy jakieś pomysły, jak to zdiagnozować bez rozbierania całego zawieszenia, dajcie znać w komentarzach. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Trzymajcie się do następnego odcinka. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się już niedługo. Dawajcie znać o sobie. Do następnego odcinka. Cześć!
A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.